Cześć, z tej strony trapl kropka p l, a w dzisiejszym odcinku, tak naprawdę pierwszym z nowej serii, która będzie głównie królować na kanale w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i której zamysłu może wam na razie nie będę zdradzał, ale na pewno z biegiem materiałów sami ogarniecie, o co chodzi, a zamiast tego zapraszam już was do oglądania.
Jest bibarzem, zapodał bita, na free tego Grześka zjadam jak trzy pita, lecą punche jak w U F C, aż ta nie by się cieszyła Micha. Tak się bawię M W K klika, witam każdego rapu laika, co myśli, że jest jak top M C, jak Ginger, stawiam to na niego krzyża.
I came for the vibe and the vibe's on me now. I'm faded, I can't see round, but I noticed someone wants me party on me off one.
Jeśli szukacie mocnego angielskiego brzmienia z Polski, to sprawdzajcie M C S-a, A K A młodego Olisadebe, czyli rapera oraz producenta z Poznania, który aktualnie działa z Londynu, stąd też taka stylistyka. Dobra, no a my ten materiał zaczynamy sobie od tematu Playboia Cartiego, bo to już się chyba staje powoli taką tradycją, że w okolicach świąt Bożego Narodzenia ten wampir budzi się z martwych, by po bardzo długiej nieaktywności w sieci wreszcie dać jakieś oznaki życia swojemu całemu fanbase'owi, który, no już wiemy jaki jest. A jeśli nie wiemy, to w sumie takie zwykłe sformułowanie fanbase tutaj nie pasuje, bo raczej powinienem użyć słowa kult i wcale nie przesadzam, ponieważ to, jak bardzo fani Playboya są w niego wpatrzeni, jest na pewno jedyne w swoim rodzaju, bo jego wampiry traktują go jak Boga, ponieważ na pewno wiele osób oglądających ten materiał doskonale wie, jak twórczość Sir Cartiera potrafi całkowicie obrócić życie do góry nogami, zmienić upodobania muzyczne, styl ubioru, subkulturę, nawet charakter, przez co nie boję się stwierdzić w tym materiale, że Carti to być może najbardziej wpływowy raper świata, biorąc pod uwagę ostatnie pięć lat, ponieważ na dzień dzisiejszy to właśnie undergroundowa scena, inspirowana jego brzmieniami, głównie rage'owymi, zapowiada się najlepiej i w sumie już powoli przechodzi do mainstreamu, bo mówię tutaj o chociażby takich twórcach z jego labelu Opium, jak chociażby Destroyed Lonely, Ken Carson czy Homicide Gang, ale mówię też o raperach niegdyś powiązanych ze Slayworld, jak Yeat, Kankan czy Summers, u których, co by nie mówić, też widać w mniejszym czy większym stopniu, ale inspirację, a raczej podążanie ścieżkami przetartymi przez Cartiera. No i teraz uwaga, bo wszystko wskazuje na to, że wreszcie nadszedł ten długo wyczekiwany moment, kiedy Playboi Carti wypuści swoją kolejną płytę, na którą hype może być nawet jeszcze większy niż ten, który widzieliśmy zaraz przed dropem Whole Lotta Red już ponad dwa lata temu, święta Bożego Narodzenia. I pamiętamy również wówczas, z jakim początkowym zawodem większości fanów ten projekt się spotkał. Jednak na dzień dzisiejszy, po dłuższym czasie, jest to bezdyskusyjnie ogromny klasyk, który miał wręcz niesamowity wpływ na dzisiejszą muzykę. No i właśnie dlatego cały świat się zastanawia, jak będzie brzmieć ten jego kolejny Album, ponieważ już członkowie jego labelu, tak samo jak i sam D J Akademiks, zapowiadają, że będzie to totalnie inne brzmienie, niespotykane jak dotąd, bo jak wiadomo, Carti zawsze podąża swoimi ścieżkami, nigdy nikogo nie naśladuje, tylko sam zawsze próbuje kreować muzykę na naszym świecie, tak więc no ogromnie ciekawe, co to będzie teraz. Dodatkowo raper wrzucił jeszcze takie oto dwie fotki na swojego Instagrama, to zawsze warto zaznaczyć, bo jest to oczywiście unikatowa rzecz. Do tego udostępnił również takie foto, sugerujące, że raper jest nawet w trakcie kręcenia teledysku, a jego ekipowicze nieprzerwanie hypują temat tego albumu na swoich socjalach, twierdząc, że będzie to coś przełomowego dla muzyki. Więc no nie pozostało nam nic więcej, jak dalej wyczekiwać na ten projekt, tyle że nieco bardziej uważnie, który dropnąć ma na przestrzeni następnego kwartału. Ale wiecie, kto ostatnio też nie był uważny i także po dłuższej nieobecności wrócił na Instagrama. No w sumie nie wiem, czy zgadliście, ale tak dokładnie, nikt inny jak Lil Durk, ponieważ po pewnym incydencie na festiwalu Lollapalooza, które wam chyba kiedyś relacjonowałem na TikToku, kiedy to Durkowi niespodziewanie miotacz dymu nagle wystrzelił prosto w oczy. No to właśnie po tym wypadku raper zrobił sobie małą przerwę od muzyki oraz dezaktywował swoje socjale, też żeby na pewno odpocząć psychicznie, bo nieprzerwanie jest on na piedestale amerykańskiej sceny, no już od jakoś ponad dwóch lat, natomiast przed dwoma tygodniami raper znów padł ofiarą niespodziewanego wypadku, który tym razem mógł się zakończyć prawdziwą tragedią, ponieważ jak widać po tym obrazku, samochód Lil Durka no najwyraźniej dachował na ulicy. No i nie ciężko wywnioskować, że było tutaj bardzo blisko tego najgorszego scenariusza. Dlatego Smurkio skwitował ten incydent takim oto komentarzem: żyjcie pełną życia, bo każdy dzień może być waszym ostatnim. Cóż, ja akurat jestem zwolennikiem tego przesłania i podobną dewizą w ostatnich miesiącach zdawał się kierować sam Kanye West, bo właśnie w tym momencie przechodzimy sobie do tytułowego tematu tego odcinka, a mianowicie, jak się okazuje, Kanye West zaginął. Dokładnie, raper zniknął jak kamień w wodę i nigdzie nikt nie może już znaleźć po nim żadnego śladu. Dlatego zwłaszcza w obliczu misji, w której imieniu walczy, o czym dokładniej opowiadałem wam w ostatnim materiale, którym swoją drogą mocno polecam, no to jest to wręcz niesamowicie ciekawe, co się z nim dzieje. Jednak po drodze, między innymi, Kanye miał wystąpić na streamie u Adina Rossa, co początkowo było bardzo mocno hypowane. Mógł być to w sumie jeden z największych streamów w historii. Jednak finalnie nigdy do tego nie doszło, bo jak Adin Ross później tłumaczył, Kanye West co prawda jest jego największym idolem już od czasów młodości, jednakże nie może na to pozwolić, by ktoś używał jego platformy do szerzenia mowy nienawiści. Cóż, dziwne, bo przecież wielu innych jego gości moglibyśmy oskarżyć o to samo. Na chwilę później jeden z jego pracowników, dokładniej Milo Yiannopoulos, chyba dobrze to czytam, został wyrzucony z jego ekipy, z jego marki. Początkowo poszło dokładniej o jego wypowiedź na temat austriackiego malarza, co wyraźnie się nie spodobało Milo. Dlatego po wyrzuceniu Ten dodatkowo uznał, że Kanye zniszczył jego reputację i dlatego pozwał go na sto szesnaście tysięcy dolarów. No ale właśnie, jakiś czas później ten sam człowiek rozgłośnił informację w mediach, że Kanyego nigdzie nie ma, że słuch o nim zaginął, że nie ma z nim żadnego kontaktu, żadnej oznaki życia, no i taki stan rzeczy utrzymuje się do dnia dzisiejszego. Dlatego ja widzę dwa dalsze scenariusze dla tej sprawy. I pierwszy jest taki, że przecież raper miał już takie zachowania w swoim zwyczaju w przeszłości. No wiecie, je czasem lubił gdzieś zniknąć, gdy zaczynał intensywniej pracować nad jakimś mega mocnym i ważnym projektem, z którym później to hucznie wracał i daj Boże, żeby taki scenariusz okazał się prawdziwy. Bo drugi scenariusz jest natomiast taki, że właśnie te tajemnicze osoby, o które tak naprawdę ciągle Kanyemu chodzi, wreszcie dobrały się do jego skóry. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale na TikToku pojawia się pełno filmików z teoriami spiskowymi odnośnie tego, co właśnie teraz dzieje się Kanyemu Westowi. I oczywiście na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że ja w tym momencie tylko wam zrelacjonuję te teorie, które można znaleźć bez problemu w sieci, ale w żaden sposób nie chcę się z nimi utożsamiać, bądź też nie utożsamiać. No ale właśnie, te teorie prezentują się następująco, że Kanye tak naprawdę już pożegnał się ze swoim życiem i być może następnie zostanie sklonowany, o ile już nie został. I tak, wcale się nie przesłyszeliście, bo zresztą sam Elon Musk już kilka lat temu w wywiadach wprost mówił, że klonowanie na świecie już jest możliwe i to tak naprawdę od dłuższego czasu, także na ludziach. I pewnie się zastanawiacie teraz, czemu miałby zostać sklonowany? Ano właśnie dlatego, żeby jego klon następnie dalej wypowiadał się w mediach. Tylko wiecie, był taki kontrolowany i w bezpieczny sposób bezcześcił dalej jego imię, podburzał jego wiarygodność oraz przede wszystkim sprawę, w jakiej walczy, ponieważ dodatkowo ta swastyka, którą Kanye udostępnił jakiś czas temu na Twitterze, przez co zresztą dostał na tej platformie bana, bardzo prawdopodobne, że tak naprawdę odnosiła się do znaku religii realizmu, którą już może nie będziemy w tym odcinku się wgłębiać, ale oczywiście jak zawsze polecam poczytać. No i właśnie to miała być swojego rodzaju wiadomość zostawiona dla kumatych, symbolizująca właśnie sklonowane osoby. Dodatkowo zresztą w ostatnim czasie nagłośnił się bardzo mocno temat Britney Spears, o czym w ogóle możemy też sobie nagrać odcinek, jeśli bardzo byście chcieli, ponieważ według wielu osób jej życie także jest fejkowane na jej instagramowym profilu od dłuższego czasu, a prawdziwej Britney Spears już od dawna nie ma i identyczna sytuacja będzie miała miejsce z Kanye Westem. Dodatkowo fakt ostatniego aresztowania Andrew Tate'a, które no jak na razie zdaje się być całkowicie oderwane od rzeczywistości, to znaczy w ogóle nie ma ono prawa bytu, jednak już się stało, a Andrew Tate właśnie też jest przeciwnikiem tych samych osób co Kanye. Dodatkowo nie wiem, czy znacie pana, czy też panią Jeffree Star, za którą jakoś nigdy w sumie nie przepadałem, ale właśnie w ostatnim czasie kilka jego tweetów wzburzyło przeogromne poruszenie w sieci, których dokładniej Jeffree stwierdził: uciekłem tym ludziom w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i oni wciąż mnie nie zabili. Cieszę się z tego powodu każdego dnia. W dwa tysiące dwudziestym Chciałem wszystko wyjawić całemu światu dla lepszej przyszłości, jednak oni później chcieli zrujnować moją karierę. Oczerniali i szerzyli nieprawdziwe informacje w mediach na mój temat, jeśli tylko byście wiedzieli, co oni zrobili z Britney Spears i Kanye Westem. Każdy, kto próbuje zwalczyć system, zostaje wyeliminowany. No i powiedzcie mi dzisiaj, kochani widzowie, co na ten temat sądzicie. Wbijajcie też na trapshop kropka p l po kozackie tisy, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!